Widzowie, z tej strony Husarza. Dzisiaj nagrywamy se no znowu Subway Surfers i no tutaj mi jakieś głupie rzeczy wychodzą, że mam coś kupić, ale nie kupię.
Nie, nie, jest nic takiego mi nie mówiła, że ona wody nie
Nie naciągną mnie na pieniądze. Co te skiny w ogóle mi dadzą? Napiszcie, czy te skiny właściwie coś dają w Subway Surfers oprócz wyglądu. No bo mnie to ciekawi. Okej, ja tutaj muszę ciągle mówić, niestety. Przez to nie, po to, żeby film nie był nudny. O, E. Jak maśniutko. Eko. Eko groszek. Okej. Tutaj na to skakujemy. I z góry was przepraszam za to, że no 2 dni pod rząd nie było filmów, bo szkółka jest do dupy i trzeba się uczyć. Ty, patrzcie. Co zrobimy? Te eko. Kurde! Okej, widzowie, już my tutaj zaczynamy. Sorry za to, że nie ma dźwięku, ale uznałem, że z dźwiękiem jest trochę tak cringe'owo. W sumie dam wam trochę tego dźwięku. Widzicie, jaki ze mnie super człowiek? Dałem wam nawet dźwięk z gry. Nie no. To żadne osiągnięcie. Bo ja się zastanawiacie, dlaczego tak mało dźwięku z gry jest. Zawsze był! I pewnie kilku takich marud się znajdzie, ale to dlatego, że jak kiedyś nagrywałem na przykład mój najpopularniejszy no film na kanale, no, czyli ten z Among Usa, schowanego w Among Us, kurde, trochę mi ścięło, to w pewnym momencie gra była tak głośno, że mnie praktycznie nie było słychać, to wiecie, musiałem zmienić i ogólnie no postanowiłem się mniej jarać tym, że nagrywam, bo to trochę cringe'owo brzmi. No więc kurde, znowu zwalnąłem. Sorry, że czasami nic nie mówię, wtedy trochę się ten film wydaje nudny. Też trochę wygląda, jakbym gameplay robił. Dlatego trochę będę mocniej no klikał, żebyście wiedzieli, że to nie jest gameplay, tylko ja gram.
<laughs> Kurde, już przestaję się znęcać nad tym ekranem telefonu. W ogóle napiszcie w komentarzu, no, czy zabieracie telefon do szkoły. Bo ja osobiście zacząłem. To ten bucior mi czasami przeszkadza grać. Okej, nie wiem, co ta gwiazdka robi. Napiszcie w komentarzach. Myślałem, że ona ten daje, że zamiast jedną monetkę zalicza mi dwie, ale nie, to tak nie działa. Okej. Jak to zapierdziela? No kurde, co to było? W sumie ten bucior pomaga, ale dla mnie czasami przeszkadza. Teraz mogłem tam ten bucior wziąć, bo ja mówię bucior, a to powinny być odbijacze. Powinienem mówić buty, co dają mi boosta na skakanie. Ja się bawię, nagrywając. Jeszcze nie jestem taki zepsuty jak Palion czy Wojan, żeby po prostu żeby gadać, jakby się miało kija w czterech literach, żeby nie powiedzieć w dupie. Ups. Powiedziałem, że w dupie, a więc już nie będę oszczędzał słów. I skończył się family friendly husażo. Teraz zobaczycie prawdziwego mnie. Skończy się family friendly husażo. No, w ogóle, jeśli nie zasubskrybowaliście tego kanału, to ja nie wiem, co wy jeszcze tutaj robicie. Zostawcie suba. Bo musimy mieć, no, 100 subów i w ogóle podbijamy w ogóle podbijamy tą platformę. Okej, widzowie. No tutaj się już zaczyna. Tak, ja za reklamy to robię. O nie, bucior! Nie kocham cię. No jeszcze kolejny bucior, najlepiej. Właśnie dlatego nie lubię buciora. Sobie to niepotrzebnie wtedy tego klucza zmarnowałem. No, a i tak mam tego buciora. No to fajna zmiana. A deskę to wystarczy, że tapnę w ekran. Wy na moich shortsach powinniście zawsze robić tą funkcję, że tapiecie w ekran.
No i w ogóle <laughs> nie wiem, co ja mam robić oprócz reklamowania się, żebyście strzelili suba. Nie wiem, co mam mówić totalnie. Nie wiem, opisuję, no nie, to trochę cringe'owo mi zawsze wychodzi. <laughs> I sobie prawie mi telefon wypadł z rąk i by walnął o coś. Ja, nie gadaj. Nie mógł wyżej skoczyć? Okej, widzę tutaj starting. Okej. W ogóle w jakich aktualnie przychodzicie butach do szkoły? O, jeśli oglądacie ten film w zimę, bo zauważyliście mój stary film, to gdy ja to nagrywam, jest 7 czy tam 8 września. Jeszcze jest ciepło, a więc jeśli oglądacie tego w zimę, to nie piszcie w śniegowcach. Bo to po prostu będzie słabo wyglądało, że film z września ktoś pisze, że w śniegowcach do szkoły idzie. To będzie film, którym najmniej chyba mówię, ja jestem niemową w tym filmie. Oj, planowałbym gdzieś w październiku pojechać na wakacje do Włoch. No w sumie <laughs> wakacje, bardziej urlop. Urlop. No przyznajcie. No, wakacje w październiku sobie zrobię, husażo podróżnik. Ostatni raz rok temu zrobiłem sobie takie wakacje. Na tydzień. No bo w lato to jest praca. Oh yeah, boy. 1600 monetek. Wyjdzie, to rozdupcamy skalę. Dobra, rozdupcamy skalę. Mój rekord to chyba są z 3000 monetek. Ja lubię, kiedy jest tak szybko. To jest hardkorowo, ja lubię, kiedy jest hardkorowo. Wow! Mówię, że jest cringe, wiem. Mówię, że lubię, gdy jest hardkorowo, a tu proszę, prawie zdechłem. Przynajmniej mogę się po kolanie podrapać. Oj, widzowie, muszę was serdecznie przeprosić za to, że przez 2 dni nie nagrywałem filmów. A dlatego, że zapomniałem o istnieniu mojego kanału. Właściwie to nie, że zapomniałem. Wiedziałem, że on istniał. Ale po pierwsze, szkółka jest do dupy i trzeba się uczyć. W sumie nie wiem, czy już się nie tłumaczyłem z tego, dlaczego tyle nie nagrywałem. Ale też nie miałem, ale też zapominałem o tym, żeby nagrywać. Naprawdę zapominałem o tym, że trzeba nagrywać. Nie miałem też pomysłu, żeby nagrywać. A teraz, no, mi się przypomniało, to wymyśliłem Subway Surfers.
Bo w sumie mam tą grę, a wystąpiła tylko w najbardziej wkurzających grach. Też mam wiele innych gier, które były w filmie o wkurzających grach. A nie nagrałem z nich długiego filmu. Tylko wiecie, ja na nie tak z 5 minut poświęcałem. Ale też w ogóle mam strasznie dużo filmów, pomysłów na materiał, które mogę zrealizować w przyszłości. Na przykład jakiś film z gry, która była w mojej serii o najbardziej wkurzających grach. To był Jelly Jump, Stack i w ogóle Subway Surfers, które już odhaczyłem. W ogóle to wejdźcie se na mój kanał i zobaczcie se, jakie tam są gry i napiszcie, wtedy wróćcie do tego filmu i napiszcie, z której z tych gier chcecie film. Yeah. Patrzcie na to! No widzicie to, jak tu skacze, to wręcz mi przeszkadza czasami, bo nie da się normalnie czegoś przeskoczyć. To jest jedyne ulepszenie, co przeszkadza. No i na GeoGuessera się obraziłem trochę, że nie ma Silver Division. Ale też napiszcie, czy chcecie, no, GeoGuessera. On mi trochę wyświetleń zrobił, a chętnie bym se nagrał GeoGuessera. Wow, ja sobie tutaj po prostu gadam z wami. Odcinek pogadankowy, prawie że vlogowy. Trochę zrymowałem. A ja tutaj takie rekordy biję. Widzowie, rozdupcamy skalę, bijemy mój rekord poprzedni. Teraz przypominam, mój rekord to jest, no, to jest 3500. 3500 coś. Nie wiem, się 3000 coś, a więc jak będziemy mieli 4000, to będziemy mieli pewność, że pobiliśmy rekord. A w ogóle napiszcie, czy macie problemy z pamięcią, bo ja na młody wiek już mam problemy z pamięcią. No i dlatego mi się ciężko uczyć na jakieś sprawdziany w szkole. Nie mam pojęcia, co ten bus gwiazdkowy daje. Ponownie mówię. Kurde. Nie gadaj, że za te muszę. Straciłem wszystkie klucze właśnie, widzowie. No, widzowie, musimy tutaj teraz wszystko ten, no.
Teraz musimy uważać, nie możemy przegrać. Nie możemy przegrać. 3000. Straciliśmy wszystkie klucze, ale mam 3000. Okej. Skupiam się, widzowie. To tak zamieram trochę, to nie dlatego, że mam padaczkę, tylko dlatego, że nie chcę się skupiam. Tylko dlatego, że chcę się skupić na grze. No i mam padaczkę. No ej! Widzowie, widzieliście, to ja przecież kliknąłem. No, ja się po prostu dałem, żeby się poczołgał i co? Tam. Okej, co poleci? 800 coinów. Mikrofon. Ile tych jest? Play. Play. Gramy jeszcze raz, widzowie. Ale też tam w tym filmie on z najbardziej denerwujących gier, ile my poświęcaliśmy na jedną grę? Z 5 minut? 2, 3, 4 i w ogóle. No, na Subway Surfers to chyba najdłużej poświęcaliśmy. Też na Jelly Jump chyba dużo poświęcaliśmy czasu. Patrz, jak idealny skręt. Prawie wszystko zebraliśmy. Nie licząc niewielkich, no tych, no kilka monet, pojedyncze monety ominęliśmy. Straciliśmy monetkę. Przepraszam za takie dziecinne zachowanie. Nie będę już. Ja. Przepraszam za to, że czasami takie trochę dziecinne zachowanie robię. Ale dlatego, że na moim starym kanale. Kur. Okej, nie wiem, jakie gry byśmy mogli zrobić. Jakie by was interesowały. Najbardziej bym chciał Jelly Jump. Ale one tak trochę wieśniacko wyglądało. Stack chyba mnie najbardziej, tak najmniej interesuje do tego. Chrome Dino. Na moim starym kanale bardzo dużo nagrywałem Chrome Dino. To była moja trzecia największa. Nie, stop, to była moja druga największa seria.
O, właśnie, tylko dlatego lubię tego buciora. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Widzowie też, zobaczcie sobie moje wszystkie filmy i powiedzcie, z jaką grę byście najbardziej chcieli zobaczyć na moim kanale ponownie. Czyli też obejrzcie te z najbardziej denerwujących grach, bo tam w 10 minut około jest pokazane bardzo dużo gier. No ej! Nie widziałem! Napiszcie w komentarzach, co jedliście na obiad. O, Emilek robi transmisję na żywo. Będę miał co robić po live'ie. Po jakim live'ie? Emilek robi live'a, będę miał co robić po nagrywaniu. Okej, więc już mi się tak średnio chce nagrywać, bo Emilek, no, zrobił live'a. No nie, nie gadać, najbardziej wieśniacki sposób na śmierć. Okej, widzowie. Jadłem kolejną frytkę. Możecie też, że no. What? Ja. Napiszcie w komentarzach mały głód. Ile w ogóle już powiedziałem ten? No, powiedziałem rzeczy, co macie napisać w komentarzach. Nie, mam się ogarnąć, kurde, wszystko musicie pisać w komentarzach. Jedna osoba tyle ma komentarzy. W ogóle mi się kojarzy, że... W ogóle ile macie lat, widzowie? Mnie nieironicznie ciekawi, ile widzowie, dla których no tworzę swoje filmy, mają lat.
Okej. Napiszcie, co byś chciała w filmach, gdzie po prostu kogoś krytykuję przy jakimś nie za mądrym gameplayu z Minecrafta. Ostatnio Kawiaka, no przy nie za mądrym gameplayu z Minecrafta. No, kurde! Krytykowałem, no i dupa, no i cześć. <laughs> No i co, jeszcze trochę skrzynek sobie pootwieramy oczywiście. Ale tutaj jest pierwsze, nie, to się nie liczy. Jeszcze trochę skrzynek sobie pootwieramy. Home. Nie kupujemy sobie nic za pieniądze. I co poleci? Okej, fajnie, dawno tego nie miałem. Deska. Tymi deskami to już nie wiem, co mam z nimi robić. Mogę używać po prostu. <laughs> Zapominam o tych deskach. I znowu deska, ja nie wiem, co mam z nimi robić już serio. UFO. UFO mi nie jest do niczego potrzebne. Nawet nie wiem, co robi te UFO. Tam jest coś za darmożkę. To się też liczy. Okej, Gitarson. Okej, jak nam spadnie na 24 tysięcy, to wtedy kończymy. Jak nam spadnie poniżej 24 tysięcy, to wtedy kończymy. Okej, widzowie. Ja już się z wami żegnam, no to powinno spaść, halo. Halo. O, właśnie spadła, więc już mogę się z wami żegnać do następnego i na.